Dzisiaj zrobimy podróż do mojego piesia. Pamiętacie go? Bardzo dawno temu z nim byłem. Pamiętacie tego piesia? No i już dołączamy. No i zostawcie łaskę górę. Nie będziemy się ścigać, bo nie jestem na plecy, no i subskrybujcie mój kanał z Oneskiem. Okej, ładuje się. To jest mój trzeci film, a jeszcze będzie z planty. Wieczorem jeszcze będzie. No już chcę iść. Piesio! Piesio, mój kochany, mój kochany piesio! No i widzowie was też. Lubi piesio, mówił. Tylko poczekajcie, zmienię ludzika, mam takie coś. Teraz jesteście Steve'em, bo ja go nie lubię. No i macie tam swojego ludzika, naciskacie go tam, gdzie sobie lacie go na innego. Potem wychodzi się i macie go już na waszego. Piesio, idę, o co ci chodzi? Może pójdziemy na spacer. No i... Mm, poczekaj, poczekajcie, widzowie, a on jest usiadł. No ja po prostu pomyślałem, że to posprzątam. Bo to jest już do niczego. To już się nam nie przyda. Piesio, chodź, idziemy na spacer, chodź. Chodź, może musimy iść na, na spacer, żeby siebie wysikać. Nie wiem, jak to się tutaj... Okej, nie wiem, gdzie to się pojawi. Kiedy się pojawi. No nie, piesio. To się będzie trudno przewinąć. Okej, piesio, chodź. Zamknę siebie. Okej, już chodź. Piesio! Chodź, wychodzimy. Ale poczekaj, piesio. Piesio, no nie syliny syjącany. Piesio! Muszę siebie odpiąć na razie, bo nie możemy iść, bo będzie, będą moby nagryzły piesio. Piesio! Może ja wiem, co zrobię, już wiem, co zrobić. Żeby było ościen, żeby to było. Okej. Idę kłaść piesio, no i jutro się widzimy nocą, okej? Piesio? Jesteśmy, chodź. Piesio, chodź. Zakładamy, no i idziemy na spacer. Chodź. Idziemy, chodź. Piesio! Piesio, chodź, wychódź. Wychódź. No nie się z tym pojestu, chodź. Piesio! Okej, idziemy sobie na spacer z piesiem. No trzyma się, malutki piesku mój kochany. Chodź, tego siebie dawno nie widziałem. No i ja mam synapsy, prawda? Z piesiem, widzowie. No i se pobiegaj. No i już, możesz chodź, chodźmy do domu.
Napij się teraz.
Piesio. Chodźmy. Piesio, chodź. Nie wygłupiaj się.
Piesio. Zostań tu, piesio. Okej. No i pamiętacie mojego piesia urodziny? Idę mu do mojego pokoju, piesio, no i zostań, zostań, zostań. No i tutaj już będziemy w moim pokoju. Natan. Papa, widziałem się na tym filmie, pa.